Panie Różycki, panie Różycki! Przepraszam, panie profesorze. Proszę do mnie podejść po wykładzie.
Coś się stało, panie profesorze?
Pan mówi biegle po niemiecku?
Zgadza się, ale nie rozumiem.
Wszystko, co teraz powiem, powinno pozostać w tej sali. Zapewne zdaje pan sobie sprawę, iż pańskie wyniki są zdumiewające. Otóż otrzymałem zadanie, aby sporządzić listę najlepszych i najzdolniejszych studentów. Chcą tu przeprowadzić kurs podstaw kryptologii. Skieruję pana na niego i liczę, że będzie pan na niego uczęszczał.
Dziękuję, panie profesorze, ale proszę mi wyjaśnić, kto organizuje te zajęcia?
Sztab Generalny Wojska Polskiego. Proszę mnie o więcej nie pytać, panie Różycki. Dowie się pan wkrótce.
Oczywiście, dziękuję. Przemyślę to.
W 1929 roku na Uniwersytecie Poznańskim przeprowadzono tajny kurs podstaw kryptologii dla 23 najzdolniejszych studentów matematyki. Znali oni biegle język niemiecki i dodatkowo uczęszczali do szkół pod zaborem pruskim. Jesienią 1930 roku w Poznaniu utworzono filię Biura Szyfrów, w której zatrudnieni zostali m.in. niektórzy studenci biorący udział w szkoleniu.
Marian Rejewski na świat przyszedł 16 sierpnia 1905 roku. Jego rodzicami byli Józef i Matylda Rejewscy. Absolwent Państwowego Gimnazjum Klasycznego w Bydgoszczy, skąd pochodził. Studiował Wydział Matematyczno-Przyrodniczy Uniwersytetu Poznańskiego, który ukończył ze stopniem magistra filozofii. Jerzy Różycki urodził się 24 lipca 1909 roku w Olszanie w guberni kijowskiej. W wieku 9 lat wraz z rodziną uciekł z ogarniętych rewolucją terenów byłego Imperium Rosyjskiego do Polski. Przez kilka lat mieszkał w Wyszkowie, gdzie jego ojciec założył aptekę. Ukończył tam też gimnazjum. Absolwent i pracownik Uniwersytetu Poznańskiego, gdzie ukończył dwa kierunki: matematykę i geografię. Henryk Zygalski, urodzony 15 lipca 1908 roku w Poznaniu. Miłośnik muzyki klasycznej oraz wypraw rowerowych. Ukończył Uniwersytet Poznański, przez krótki okres pracownik Poznańskiego Uniwersytetu.
Powiem, co dostaliśmy od francuskiego wywiadu. Pewnie uznali, że mi się to więcej nie przyda. Na bank kupili to od jakiegoś niemieckiego szpiega.
Co to jest?
To jest instrukcja działania Enigmy oraz kody szyfrujące. Robota na 2 miesiące. Wiesz, co to dla nas oznacza?
Więc trzeba znaleźć wadę maszyny w niemieckich szyfrantach. Prostota mojej metody polega na stosowaniu liter sąsiednich i powtarzających się. Rozumiecie? A, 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 B, A, B, C, X, Y, Z. Ponadto wykonuję też oczywiście skomplikowane obliczenia.
Żeby choć w małym stopniu zrozumieć, jak poznańskim matematykom udało się złamać kod Enigmy, należy przybliżyć, jak należało korzystać z samej maszyny. Aby zaszyfrować i odczytać wiadomość, niezbędne do tego celu były klucze, które ustalane były na 90 dni i przekazywane do niemieckich jednostek. Każdego dnia zmieniał się kod, który ustawiano na wirnikach. Urządzenie swoją budową przypominało maszynę do pisania z trzema rzędami podświetlanych liter na klawiaturze. Do obsługi maszyny były potrzebne dwie osoby oraz aparatura radiowa, przez którą były nadawane wiadomości. Aby odczytać zaszyfrowaną wiadomość, jedna z nich wpisywała hasło na klawiaturze, druga odczytywała go z górnego panelu podświetlaną literą i zapisywała. W przypadku szyfrowania nowych wiadomości proces przebiegał analogicznie. Niemcy doskonale zdawali sobie sprawę, że wiadomości są przechwytywane. Byli jednak pewni, że nikt nie da rady złamać Enigmy.
Panowie, mamy problem. To już trzecia taka depesza. Nie ma mowy o pomyłce. Musieli zmienić częstotliwość zmiany kodów.
Pokaż to.
Henryk, popatrz tutaj.
Jeśli kod będzie zmieniany co każdą nową depeszę, to obawiam się, że obecne metody deszyfrowania są zupełnie bezowocne.
Nie tylko kod. Myślę, że musieli coś pozmieniać w samym mechanizmie.
Nie minęło jednak wiele czasu i polscy kryptolodzy mieli już nowe sposoby na łamanie depesz. Jednymi z najważniejszych były płachty Zygalskiego i bomba kryptologiczna Rejewskiego. 15 grudnia 1938 roku Niemcy wprowadzili kolejną innowację. Od tego momentu wybierano do maszyny 3 wirniki spośród 5 możliwych. Nowe wirniki można było ustawiać na 60 sposobów, a biura szyfrów nie było stać na wybudowanie 60 bomb. Postępy pracy przekazano do Anglii i Francji wraz z instrukcją wybudowania bomby kryptologicznej oraz dwoma polskimi zrekonstruowanymi enigmami. We wrześniu 1938 roku po wkroczeniu wojsk hitlerowskich do Polski kryptolodzy ewakuowali się do Rumunii. Przed ich wyjazdem zniszczono większość dokumentów, które znajdowały się w Pałacu Saskim.